Teraz posłuchacie kilka słów od, od człowieka, który dobrze zna się o bankach i pieniądzach.
Dobra.
Jak już te, te kupki pieniędzy urosną, a wy jesteście z końcem tygodnia, więc już wam trochę u, urosło. O, na scenę zapraszamy Patryka Szczabla, człowieka, który o dużych pieniądzach i inwestowaniu dużo wie i kilka słów wam na ten temat.
To wejdę tędy.
No dobrze, jeszcze o, żeby, żeby rozgrzać Patryka, to duże brawa, okej? Takie głośniejsze niż to drugie, dobra, okej? Super!
Cześć, słuchajcie, no jestem zaskoczony, bo nie spodziewałem się tak dużej ilości fantastycznych ludzi i po drugie mam pierwszy raz okazję wystąpić przez tak, przed tak fantastyczną publicznością, także brawa dla Was. Moi drodzy, ja nazywam się Patryk Szczabel, tak jak powiedział Adam, no i specjalizuję się w pieniądzach, w szeroko pojętym temacie związanym z pieniędzmi. Kto z Was lubi pieniądze? Wszyscy, tak. Tematem, słuchajcie, tego mojego wystąpienia jest, skąd się biorą pieniądze, a tak naprawdę pytanie powi- powinno brzmieć, skąd wasi rodzice mają pieniądze? Więc pytanie do was. O, ktoś tutaj bardzo fajnie powiedział, kto powiedział z bankomatu? Brawo, pieniądze biorą się z bankomatu. <laughs> Dobra odpowiedź, brawo dla ciebie. E, dobrze, no tak, ale skąd biorą się wasze pieniądze w tym bankomacie? Ktoś powiedział przed chwilą? Z drukarki, tak? Co jeszcze? Bardzo głośno, słuchajcie, ale kierunek jest bardzo dobry. Najgłośniej to było chyba z pracy, tak? Dobra, a poza pracą, skąd jeszcze mogą się wziąć pieniądze? Z drukarki. No. Dobrze, czyli mam rozumieć, że wszyscy wasi rodzice drukują pieniądze w domu? <laughs> Dobra, może tak, może jedna, słuchajcie, kto ma pomysł coś innego poza pracą? Czy, czy któryś z waszych rodziców ma pieniądze, ale nie chodzi do pracy? Emerytura, o proszę, o jest, tak? O, wynajem mieszkania, czyli jakaś inwestycja. Brawo. No ale w większości przypadków jest niestety tak, że większość ludzi ma pieniądze z pracy, tak? Czyli wasi rodzice chodzą do pracy, wykonują jakieś zadania. Czy tata jeździ ciężarówką, czy pracuje w biurze, czy jest księgowym, czy jest lekarzem, jakkolwiek by tam zarabiał, osiąga jakieś dochody. Szef temu waszemu tacie czy mamie płaci pieniążki i następnie ten szef wpłaca pieniądze gdzie? Do banku. No i w tym banku są te zgromadzone zasoby, te pieniądze, no i następnie wasza mama dysponuje tymi środkami, tak? Ma możliwość nimi rozporządzać. I możecie pójść do swojej mamy, taty i powiedzieć: słuchaj, masz tam w banku pieniądze, pójdźmy do bankomatu, wypłaćmy, no i tam macie potem na wasze przyjemności, na jakieś wycieczki, na jakieś różne wasze przyjemności. Więc tak to najczęściej wygląda. Więc powstaje takie pytanie, jak już ktoś ma dużo tych pieniędzy, tak? Załóżmy, że wy macie dużo tych pieniędzy. Mama wam codziennie daje te pieniądze, tata wam daje, babcia wam daje, dziadek wam daje. To co możecie zrobić z tymi pieniędzmi? <laughs> Takich odpowiedzi się nie spodziewałem. A, a może wydać, a lody? Można zjeść.
Czwarty dzień nauki.
Widzę, Adam, dobra robota, tu dzieci są zaindoktrynowane i to ostro. <laughs> Słuchajcie, ja się spodziewałem, że wy powiecie, że po prostu można przejeść te pieniądze, można iść do sklepu, kupić sobie lody, iść na pizzę z kolegami, tak? Można kupić sobie PlayStation, lepszy komputer, tablet, telefon.
To nie w Grójcu.
Ale nie w Grójcu. <laughs> Tak wygląda cała Polska, ale tu w Grójcu to widzę, będzie taka nowa zatoka przedsiębiorczości, tak jak było kiedyś tam w Nowym Sączu w latach dawnych. Eksperyment tak zwany nowosądecki, ale to długi temat. Więc tak, pieniądze można wydać, można sobie coś kupić za te pieniądze, można te pieniądze zainwestować, tak? Można sobie coś... Ja na przykład jak byłem w waszym wieku, miałem dwanaście lat i stwierdziłem, że chciałem akurat w mojej... Ja nie, nie jestem z Grójca, ale były takie drzewa, które stały gdzieś tam, na których rosły gruszki. I stwierdziłem, że ja będę zarabiał na tych gruszkach. Więc kupiłem sobie, zainwestowałem pieniądze, które dostałem od mamy, kupiłem kosz wiklinowy, no i chodziłem po tych drzewach, zbierałem te gruszki, następnie chodziłem po, po różnych domach i sprzedawałem te gruszki. I w ten sposobem kosz mi, zakup, pieniądze, które wydałem na zakup tego kosza wiklinowego mi się zwróciły i jeszcze zarobiłem, tak? Czyli pieniądze można zainwestować, można je wydać, można je przejeść, można zabrać wszystkich waszych kolegów na lody, tak? <laughs> I pieniędzy nie będziecie w ogóle mieć wcale. Więc są różne formy, a możecie jeszcze te pieniądze w jeszcze jedno miejsce wsadzić, gdzie? Do skarbonki. Co jest lepsze? Wsadzanie do skarbonki czy inwestowanie?
Jadanie!
A dlaczego zainwestowanie jest lepsze? Tak, dokładnie. Można osiągnąć procent zysku, dokładnie. Ile procent to jest dużo, a ile to jest mało? Jak myślisz?
dziesięć procent to jest sporo, ale na przykład Zależy jaka cena. Tak mało. Jaka kwota wpłacona do
dziesięć procent, ale w skali dnia, miesiąca, tygodnia? Jak ktoś, ja bym ci na przykład wziął, pożyczył ci sto złotych. Albo ty mi pożyczysz sto złotych, to ile mam ci oddać więcej po tygodniu?
Może być
sto siedemdziesiąt. No to już jest taka ciekawa stopa zwrotu. <laughs> Jak trochę urośniecie, dowiecie się, co może, jak, jakie są konsekwencje takich działań. W każdym razie ja jak miałem dwanaście lat, lubiłem, kto, kto w ogóle lubi piłkę nożną? Słuchajcie, znacie takiego piłkarza, bramkarza Jerzy Dudek? Naprawdę? Znacie go? Wow! Wow, no to mnie zaskoczyliście. Słuchajcie, jak miałem dwanaście lat, on był bramkarzem w reprezentacji Polski. W telewizji go puszczali. No teraz jest szczęsny. I słuchajcie, on powiedział, Jerzy Dudek, Jerzy Dudek w dwa tysiące, to był może drugi, czwarty rok, to było dawno temu, kiedy dinozaury żyły. On powiedział coś takiego. Zarabiam dwa złote na minutę, nawet kiedy śpię. Ja jak miałem dwanaście lat, myślę sobie tak, no facet nie chodzi do pracy, gra w piłkę, kopie i zarabia dwa złote na minutę, nawet gdy śpi. No to moje pytanie było, co on takiego robi? Słucham?
Ma urlop.
Ma urlop. No tak.
Bo piłka nożna to jego praca.
No jego praca, dokładnie. Czyli na tyle dużo zarabia, że sobie podzielił te e, godziny, minuty i wyszło mu dwa złote na minutę. Ale mnie wtedy strasznie zastanawiał ten jeden wątek, nawet kiedy śpi. Jak można zarabiać pieniądze śpiąc? Chcielibyście tak? Każdy by tak chciał, nie? Więc żeby móc zainwestować, to trzeba, co, co trzeba zrobić, żeby móc inwestować? Zbierać, oszczędzać, tak? Dopiero jak uzbieracie kapitał, uzbieracie jakieś pieniądze, to możecie w coś zainwestować. Ja wam dzisiaj pokażę, zdradzę wam, w jaki sposób można mnożyć pieniądze. Kto chciałby wiedzieć, jak się mnoży pieniądze?
Do drukarki i robi ksero.
Jeden ze sposobów to jest ksero, tylko za to możecie iść do więzienia, więc tego nie polecam. Byli już tacy, co próbowali. Jeżeli cenicie sobie wolność i chcecie wrócić do domu, to nie kserujcie pieniędzy, absolutnie. Ja, ale, dobra, nie będę mówił, co ja w życiu robiłem, ale też tego próbowałem. <laughs> Więc nie polecam. No na, na szczęście, na szczęście moja drukarka to była czarno-biała, bo to było dawno, jak były dinozaury jeszcze i, i ona tylko kserowała na czarno-biało. I te dwudziestozłotówki, które kserowałem, niestety nie nadawały się do niczego, nikt nie chciał w sklepie przyjąć. E, mo-, moi drodzy, zdradzę wam dzisiaj niesamowity mechanizm, jak możecie e, pomnożyć swoje pieniądze. Kto jest odważny, chciałby tu przyjść na scenę i zobaczyć, jak to... O nie, wszyscy. <laughs> Tego się też nie spodziewałem. E, może tak, e, kto tutaj powiedział o inwestowaniu wcześniej? Co można zrobić z pieniędzmi? Kto tak, kto tak powiedział, że można zainwestować? Też wszyscy? <laughs> Adam, pomóż mi, Adam, wybierz jakąś jedną osobę, która tu jest i e, rzucić kulkę, tak? Czekaj, zrobimy kulkę. No dobra, zrobię kulkę z kartki.
Kto złapie, to przychodzi na scenę i pokaże mu, jak się mnoży pieniądze. Zdradzę mu. A tyłem? A no nie, no musi być tyłem. No, no jak? Mocno? No i zapraszam. No proszę, chodź do mnie. Pokażę wam takie magiczne urządzenie. To magiczne urządzenie polega na tym, że trzeba odliczyć do dziesięciu. Jak się odliczy do dziesięciu, to w tym czasie, kiedy wy liczycie, pieniądze się mnożą. Pokażę wam to. Chodź tutaj do mnie. Tu mam takie magiczne urządzenie. Słuchajcie, to urządzenie nazywa się bank. To jest takie magiczne pudełko. I teraz tak, jak masz na imię?
Michalina.
Michalina, chodź tutaj z tej strony może. Z tej strony tutaj stań. Ja może tak, pokażę wam, jak to wygląda, jak wygląda działanie tego magicznego pudełka. A mianowicie, zobaczcie, Michalina ode mnie dostaje sto złotych. Po to, żeby wrzucić do tego czarodzie-, czarodziejskiego pudła i pokażę wam, w jaki sposób można mnożyć pieniądze. Michalina, to jest dla ciebie sto złotych. I teraz tu masz taki otwór, taką szczelinę. Ale opłaci ci się. Nie uciekaj, nie uciekaj. Wrzucisz tutaj w tą szczelinę, wrzuć tą szczelinę sto złotych. Następnie zadaniem twoich zna-, twoich tutaj towarzyszy jest, o teraz musicie odliczyć do dziesięciu, albo ty masz, Michalina, licz do dziesięciu.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Ty zobacz, Michalina, z-, tutaj z tej strony wychodzą jakieś pieniądze, zobacz. Patrz, wychodzi sto złotych, które zainwestowałaś czy dziesięć sekund temu oraz wychodzi jakiś dodatek w postaci kolejnych dziesięciu złotych, zobacz. Niesamowite. I te dziesięć złotych jest dla ciebie. Brawo, gratuluję. Słuchaj, nie no, czekaj, to jest dla ciebie, nie musisz uciekać, możesz jeszcze zostać. Jak ci się podobał ten eksperyment z tym bankiem?
Fajny był.
No i zobaczcie, cały, cała sztuka polega na tym, żeby nie wydać pieniędzy, które macie, które dostaniecie od babci, dostaniecie od dziadka. Czekajcie, e, te pieniążki, które dostajecie od waszych rodzin, od babci, dziadka, wujka, siostry, no, szwagra to już za daleko. <laughs> E, możecie te pieniądze nie wyd-, tych pieniędzy możecie nie wydać, możecie je zatrzymać u siebie w portfelu, możecie otworzyć konto w banku, takim banku jak ja tutaj mam, w takim kartonie. E, w tym czasie musi upłynąć jakiś czas, określo-, określony jakiś czas, e, musicie dogadać się z bankiem, na ile chcecie zainwestować te pieniądze i potem po określonym czasie idziecie z powrotem do tego samego banku i dostajecie za darmo dziesięć złotych. Fajne, co? Jedyne, co musicie zrobić, to musicie nie wydać waszych oszczędności, waszych zasobów.
No dziesięć sekund to jest akurat tutaj taki eksperyment, żeby trochę zrobiliśmy magię tutaj, przyspieszyliśmy tutaj ten wehikuł czasowy. W każdym razie e, moim celem jest wam pokazać, że pieniądze mogą nie tylko pochodzić z pracy, tak? Nie trzeba chodzić do pracy. Ja na przykład dzisiaj nie jestem w pracy, a i tak zarabiam, ponieważ oszczędzam w banku, w takim wehikule inwestycyjnym, wkładam z jednej strony, a z drugiej wykładam więcej. Więc każdy z was, każdy z was może robić dokładnie to samo. Jedyne, co musicie zrobić, to odłożyć w czasie swoje pragnienia, tak? Jeżeli dzisiaj chcę kupić lody, a może zastanowię się, a może dzisiaj sobie nie kupię lodów, tylko sobie odłożę pieniążki na kiedyś i te pieniążki wsadzę do banku, powiem mamie, żeby założyła mi książeczkę oszczędnościową i te pieniążki po roku wracacie, rok starsi co prawda, ale będziecie mieć więcej i tym sposobem macie darmowe pieniądze. Jak wam się podobało moje wystąpienie na temat mnożenia pieniędzy?
Bardzo!
Co może powiesz? Po, powiedz, polecam wam mnożenie pieniędzy, inwestujcie i oszczędzajcie. Powiedz tak, oszczędzajcie i inwestujcie, będziecie mnożyć pieniądze.
Oszczędzajcie i inwestujcie, będziecie mnożyć pieniądze.
Widzicie? Widzicie, co wam powiedziała? Oszczędzajcie i inwestujcie, będziecie mnożyć pieniądze. To wam powiedziała wasza koleżanka. Dzięki wielkie, cześć. <laughs> Także, moi drodzy, ja muszę kończyć, bo miałem tutaj przewidziany określony czas na to wystąpienie, ale fajnie z wami było, jesteście super mądrą grupą, nie spodziewałem się takich odpowiedzi, także zaskoczyliście mnie. Jeżeli będziecie chcieli jeszcze kiedyś, to znowu do was przyjadę, może pokażę wam inne magiczne sztuczki.
Dobrze.
Dziękuję.
Drodzy, wielkie brawa dla Patryka, wielkie brawa, wielkie brawa! Zostań jeszcze, Patryku, bo mam do ciebie dwa pytania, musimy doszczegółowić pewną kwestię. E, Patryku, a powiedz, czy to jest tak, że wystarczy wrzucać jakieś pieniądze do banku, żeby być bogatym?
No jakieś nie, no trzeba wrzucić, no dwa złote to jest za mało, ale jak wrzucicie już sto złotych, tysiąc złotych, trzy tysiące to już jest bardzo dużo.
O! I żeby być, i żeby być bardzo bogatym, wystarczy wkładać pieniądze do banku?
No zadaję, <laughs> Adam, bo tu można ten temat bardzo daleko, wiesz, bardzo upraszczając, im więcej włożycie do banku, tym więcej dostaniecie z powrotem.
Jest? Zgadza się, no dobrze, tu tylko ja chciałbym uszczegółowić jedną rzecz, że najpierw musimy mieć jakąś sumę, czyli musimy pracować i dać siebie dużo, nie skonsumować ich w sklepie kusiciela. Kto wydał majątek w sklepie kusiciela i żałuje? Ręka do góry. Ręka do góry, okej. O, połowa. Połowa, co ciężko pracowała przez cały tydzień, przejadła na lody, mieliśmy lody za, za to, i, a, a druga część zainwestowała i dzisiaj będzie mogła to skonsumować w konstruktywny sposób i ten majątek może nam rosnąć i dać nam bogactwo. Bardzo dziękujemy Patrykowi, zostań jeszcze proszę z nami, bo będziemy jeszcze chcieli z tobą porozmawiać. Brawo, brawo dla Patryka! Dziękuję i zostań jeszcze z nami, dobrze?